Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu G K S-u Katowice z Lechem dwa Poznań. Witam gości dzisiejszej konferencji, trenera Lecha dwa Poznań, pana Rafała Ulatowskiego, a także trenera gospodarzy, pana Rafała Góraka. Przypomnę, że G K S Katowice zwyciężył w tym spotkaniu, a obserwowało go tysiąc czterystu ośmiu kibiców. Na początku chciałbym oddać głos trenerowi gości. Proszę, trenerze.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że przyjeżdżamy do zespołu, który w ostatnich czterech meczach zdobył dziesięć punktów, który w środę w Pucharze Polski pokonał lidera ówczesnego pierwszej ligi Wartę Poznań po rzutach karnych. I emocje, jakie towarzyszyły nam w tym tygodniu, kiedy wiedzieliśmy, że Grzegorz Wojtkowiak, nasz kapitan i ostoja defensywy, doświadczenie, wsparcie na boisku, będzie pauzował za żółte kartki. Mówię o emocjach, które, które były, bo nie wiedzieliśmy, jak zestawić linię obrony, bo nie mogliśmy liczyć na żadnego bardziej doświadczonego piłkarza, który zejdzie z pierwszego zespołu, bo pierwszy zespół też ma swoje, też ma swój mecz w Zabrzu. Grał wcześniej w Głogowie w Pucharze Polski, w związku z tym przez pryzmat tego, jak zagrał dzisiaj debiutant w piłce seniorskiej na pozycji środkowego obrońcy siedemnastoletni Kuba Niewiadomski, jak zagrał Kuba Białczyk, osiemnastolatek też debiutujący, i jak najstarszym naszym zawodnikiem w polu był dwudziestodwuletni Pawlicki, to myślę, że do tej czerwonej kartki, która odwróciła diametralnie losy meczu, byliśmy zespołem, który, który miał swój plan, który nie poddał się, który walczył, który kąsał w niektórych momentach. Może nie stwarzaliśmy jakichś stuprocentowych sytuacji, natomiast trzeba było się z nami liczyć i nas szanować. I myślę, że paradoksalnie w tym momencie przed tą czerwoną kartką byliśmy zespołem, który doszedł do głosu i, i, i czuliśmy, że możemy dzisiaj coś ugrać. Yy, czerwona kartka no trochę nam pokrzyżowała plany, można powiedzieć, bo, bo z meczu, który wyglądał na to, że jest pod kontrolą, tak jakby już byśmy uwierzyli, że to jednak ogramy dzisiaj Gieksę i, i, i zdobędziemy trzy punkty, a brutalnie sprowadził nas na ziemię Arek Woźniak i później Urynowicz, nie wiem, Marcin chyba, tak? On jest tak. Marcin Urynowicz. Dwóch napastników wysokiej klasy jak na tą, na tą ligę, w związku z tym przegraliśmy smutno z tego powodu. Gratulacje dla Rafał, dla ciebie jako dla trenera i przede wszystkim gratuluję klubowi też, bo jest na pewno w dobrym momencie i, i taki klub jak G K S Katowice na pewno nie zasługuje, żeby być na trzecim poziomie rozgrywkowym, bo ja sobie przypominam tutaj mecze, gdzie przyjeżdżałem jako, jako ekstraklasa, pamiętam z Miedzią Legnica też w pierwszej lidze, to na pewno życzę wam, żebyście opuścili jak najszybciej tą drugą ligę i grali w pierwszej, bo Bukowa, Blaszok i tak dalej, i tak dalej, sami dobrze wiemy wszyscy, co to znaczy dla polskiej piłki. Dobry moment dla nas, moment trochę po drugiej stronie, bo zanotowaliśmy porażkę. Za tydzień gramy ze Stalą Stalowa Wola u siebie, też, też kolejny mecz, w którym będziemy starali się pokazać z jak najlepszej strony i I tyle, dziękuję.
Dziękuję, trenerze. O zabranie głosu poproszę trenera Rafała Góraka. Proszę, trenerze.
Tak, dobry, dobry wieczór. Trochę tych kilometrów za nami też było nabieganych w tym tygodniu. Rzeczywiście mecz jeden, drugi, dogrywka, rzuty karne, ale też w jakiś sposób rotując zawodnikami, którzy w kadrze są, uzyskaliśmy to, że, że dzisiaj ta szatnia na dole jest na pewno, na pewno szczęśliwa. Zresztą ten, ten miesiąc był dla nas niezmiernie udany. Przede wszystkim jeśli chodzi o zdobycze punktowe, bo do tej gry to, to jak najbardziej można się w wielu aspektach jeszcze przyczepiać i jeszcze to na pewno jakiś czas będzie trwało. Dobra pierwsza połowa, mogliśmy wyjść na prowadzenie, powinniśmy wyjść na prowadzenie i wydaje mi się, że wtedy byłoby może troszkę inaczej, a potem piętnaście minut, tak jak Rafał wspomniał, naprawdę dobre w wykonaniu Lecha i, i to nie były, i się zrobił dla nas naprawdę mecz już bardzo trudny, trochę nawet jak dla mnie za, za, za otwarty. Ta czerwona kartka natomiast wzbudziła w tym zespole to, co, co, co ja bym chciał widzieć zawsze i to, co kiedyś tutaj było rzeczywiście taką kwestią dominującą. Wiadomo, co tak banalne słowo jak charakter znaczył, znaczy i będzie znaczył zawsze dla G K S-u Katowice. Ten charakter dzisiaj zawodnicy pokazali. Mam nadzieję, że wszyscy z tego powodu jesteśmy zadowoleni. Analizując grę i wszystko, co na boisku, to rzeczywiście ogromny pakiet tych trzech meczy i, i, i cieszę się, że w spokoju będziemy mogli się przygotować do następnego, do następnego meczu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Ja mam dwa pytania do trenera Góraka. Przede wszystkim jedno pytanie, panie trenerze, o Michalskiego chciałem zapytać. Wiem, że na gorąco, ale myśli pan, że to taki w pierwszym odczuciu błąd młodości Michalskiego, czy jednak jakiś błąd ustawienia? A drugie pytanie, dyrektor Gulaczyk gdzieś tak na koniec okna transferowego mówił, że chcecie więcej, że tych punktów mogłoby być więcej, ale jesteście zadowoleni. Tak z ręką na sercu spodziewał się pan, że ten wrzesień będzie tak udany i tych punktów będzie aż tak dużo?
Jeśli chodzi o Michalskiego, to rzeczywiście błąd, troszeczkę za późno zareagował, został trafiony idealnie za plecy i, i, i przebiegając zaczepił, także faul był ewidentny. Młody człowiek i po prostu, po prostu taki cios przyjął. No na pewno, na pewno to nie jest dla niego łatwe. Natomiast fajnie, że drużyna zareagowała tak, że, że, że nie będzie aż tak bardzo, wydaje mi się, smutny, jak na pewno będzie, bo nigdy nie jest fajnie dostać dla obrońcy czerwoną kartkę. Także to, to jedna rzecz. A ta druga sprawa, no pff, co, co, co dużo mówić, myśmy się przygotowywali do tego, że, że będziemy gotowi na każdy mecz w tej lidze. I, i, i tak mi się na razie z perspektywy tych wszystkich meczy wydaje, że, że byliśmy przygotowani do każdego meczu, choć te wyniki były różne. Yy, Ta drużyna, ta drużyna, tak jak mówię, ona w jakiś sposób rośnie. Ja bym chciał, żeby ona codziennie była o coś, o coś, o coś większe. O coś większa. Jeżeli się wygrywa z Wartą mecz, to, to, to już jest większa. Jeżeli nawet po dogrywce i po rzutach karnych, to to też w jakiś sposób zespół buduje. Dzisiaj my możemy mówić o młodym zespole Lecha i możemy mówić o, o, o tym, że tam było paru młodych ludzi, ale dał Bóg y, takich ludzi nam wszędzie, tak wyszkolonych i, i, i tak fajnie organizowanych w Lechu i wpuszczanych do seniorskiej piłki, to jest, to jest modelowy sposób. Także ci młodzi ludzie, mimo że od czasu do czasu na pewno jeszcze trochę nabroją trenerowi i, i trener będzie na pewno gdzieś zaciskał zęby, to, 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 to się serce raduje, jak się takich młodych ludzi widzi. Także mamy tutaj też szkolonego w Lechu przecież Mrozka i też nas nie zawodzi. Także jesteśmy, jesteśmy o coś cały, cały czas bogaci, a tutaj ja bym tak nie kalkulował, czy, czy, czy brałbym w ciemno, czy nie. Dla mnie jest każdy mecz ważny, każdy jest zero-jedynkowy i każdy traktuje jak najważniejszy. I tak do tego na razie podchodzimy i, i obyśmy się pieli cały czas w tej, w tej, w tej randze w piłce i, i, i robili swoje.
Dziękuję.